Leży jeden skibidi. Leży drugi skibidi. Leży dwunasty skibidi. Leży trzynasty skibidi. Leży czternasty skibidi. Leży trzydziesty skibidi. Leży trzydziesty pierwszy skibidi. Leży sześćdziesiąty dziewiąty skibidi. Y, Znaczy co? Znaczy nie, znaczy co? Dobra, nieważne. Leży siedemdziesiąty skibidi. Leży setny skibidi. Leży sto pięćdziesiąty skibidi. Leży dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty skibidi. O kurde. Ile ja ich mam. A dobra, nieważne. Leży tysięczny skibidi.